Witajcie w przestrzeni Arbitrum na czytaniu tygodniowym. Tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zacznę od tego, że zaproszę Was na targi ezoteryczne. Targi ezoteryczne Lublin dwudziestego szóstego do dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego. Arbitrum Astrologia będzie na stoisku numer czterdzieści trzy. Zapraszam Was bardzo gorąco. Dajcie znać, czy słuchacie mnie z Lublina, czy słuchacie mnie właśnie z tych okolic i skąd słuchacie Arbitrum Astrologia. Przechodzimy do kart. Zaczynamy sobie od kryształu. Kryształ na ten czas jest to chryzokola. Kryształ wybrany poprzez wahadło oraz poprzez karty. Kryształy, jeżeli chcecie zakupić, napiszcie do mnie, podpowiem Wam, w jakim niesamowitym miejscu i od jakich niesamowitych osób możecie kupić właśnie te kryształy. Ten tydzień będzie bardzo, bardzo intensywny, moi drodzy. Ja podpowiem Wam, że znalazłam kartę w ogóle z zupełnie innej talii kart, z której nie korzystam do czytań publicznych. Korzystam bardzo rzadko z tej talii, przyznam szczerze, wtedy, kiedy czuję, że muszę z niej skorzystać. Znalazłam kartę arcykapłana, więc arcykapłan jest to silna potrzeba czytania prywatnego, więc zapraszam Was również, jeżeli potrzebujecie. Mam terminy na miesiąc październik, więc możecie się umówić. Czasami chwilkę się czeka, to, to, to wiecie, ale możecie się umówić jak najbardziej. Zapraszam do kontaktu. Spotkanie pół godziny lub sześćdziesiąt minut. Czytanie nagrane na filmiku. Zapraszam do kontaktu. Arcykapłan mówi też o ukrytej wiedzy, więc przed Wami może być w tym tygodniu coś ukryte. Ale z astrologicznych wiadomości powiem Wam, że dwudziestego trzeciego października mamy koniunkcję Księżyc-Mars. Mars był to bóg wojny, więc w tym czasie bardzo intensywne konflikty. Uwaga na ten dzień, właśnie jeżeli chodzi o informacje związane z wojną, możemy dostać takie informacje. dwudziestego trzeciego października koniunkcja Mars-Księżyc. cztery stopnie trzydzieści dziewięć minut, więc czwórka stabilizacja. Nasza stabilizacja może zostać zachwiana. Być może jako kraju, być może jako świata. Zobaczymy z kart mistrzów duchowych, archaniołów i przodków, kochani. Archaniołów i przodków, przepraszam. No właśnie, kartę mistrzów duchowych za chwilkę też weźmiemy w dłoń. Zobaczymy, co na ten czas dla nas jako kraju, jako świata chcą przekazać karty. Strażniczka serca, kochaj i pozwól kochać. Więc tutaj pozwólmy się kochać. Energia miłości, wspaniale, wspaniałe wiadomości. Ale też tutaj mamy podniesione rękawice, więc ktoś, ja bym powiedziała Chiny, zobaczcie tą kartę.
Być może tak. Chiny. Chiny. Ja miałam kiedyś sen, taki właśnie o wojowniku Chińczyku, ubranym na czerwono, Warrior Max. I teraz ten sen do mnie powrócił. To też nagram Wam oddzielne czytanie na ten temat. Bardzo ciekawa sprawa. Mistrzowie duchowi. Mistrzowie duchowi na ten czas. Energia, wylatują karty same. Będzie dużo się działo zdecydowanie w tym tygodniu, dlatego ta koniunkcja nam też bardzo dużo podpowie. Jeżeli były konflikty, które były skrywane, takie albo intencje konfliktu, to wybuchnie z tym marcem, właśnie tego dwudziestego trzeciego. Nawet jeżeli to była kłótnia w myśli, ja słyszę dla niektórych. I prawo duchowego przyciągania, coś wspaniałego. Więc macie moc, macie moc kreacji. Mówcie tylko i wyłącznie dobre słowa o sobie i o innych, bo jeżeli mówimy również o innych źle, ta energia wraca do Was. Ja powiem Wam, że dzisiaj byłam w księgarence Cud. Niesamowite miejsce z niesamą, niesamowitą energią. U Ewy. Ewuniu, pozdrawiam Cię serdecznie. I Ewa dzisiaj powiedziała mi takie coś, że jeżeli czujesz, że masz złe oko, ktoś Ci złorzeczy, wyślę Ci pewne zaklęcie. I Ewunia, dzisiaj ja zrobiłam to, plus przypięłam sobie moją agrafkę, talizman ochronny. Jeżeli chcecie takie agrafki zakupić, również napiszcie do mnie. Po, podpowiem Wam, dobiorę Wam kryształ, talizman osobisty z kart, ale również z wahadła. Mam dwa rodzaje wahadeł, mamy tutaj z obsydianem, mam również z ametystem. Oraz oczyszczanie, bardzo ważne w tym tygodniu. Ja właśnie piję herbatkę czakralną, pozwólcie, że złapię łyczek. I na tej herbatce mamy przesłanie. Co prawda w języku niemieckim. Jeżeli słuchacie mnie z Niemiec, napiszcie skąd słuchacie Arbitrum Astrologia. Jeżeli słuchacie z Niemiec, to przeczytam najpierw po niemiecku, a później przeczytam i przetłumaczę po polsku. Wenn du einen Mensch testen willst, gib ihm Macht. No właśnie. Jeżeli chcecie sprawdzić człowieka, jakim jest, dajcie mu władzę. Przesłanie na ten tydzień, więc może będziemy widzieli nowego człowieka na szczycie i pokaże dopiero wtedy, jakim jest, jak dostanie władzę. Ale też e, osoby, które dostają władzę, pewne wstydliwe tajemnice będą wychodziły na jaw. Tutaj mamy również pokazaną kartę Królowej Mieczy z kart Tarota, więc jest to kobieta myślicielka, kobieta, która myśli. Pewna kobieta na świecie może pokazać taktycznie, jak ona niesamowicie myśli.
Jeżeli chodzi o nasz kraj, jeżeli chodzi o wiadomości od wszechświata, od kart, dla nas kolektywnie ze względu na kraj, państwo, teraz przejdziemy do wiadomości prywatnych. Pozwólcie odejść. Czemu lub komu Wy powinniście pozwolić odejść i w tym czasie, właśnie z tym marcem, powinniście to zrobić. Dlaczego? Bo macie błysk, macie zakończenie karmy, macie odcięcie karmy. Tu jest pokazane również przemawianie publiczne, więc być może ktoś z Was przemawia publicznie, tak jak ja właśnie w Lublinie, właśnie do Was. Więc tutaj jest przemowa publiczna, tu jest sukces, tu jest świętowanie sukcesu, tu jest jakieś wyjście. Wyjście, na którym być może kobieta lwica pokaże swoje moce. Mamy również żywioł wody i mamy osobę młodą, niezdecydowaną albo osobę z młodą duszą. I ta osoba nie wie, czy wybrać tą opcję, czy wybrać tą pracę. Być może jeżeli szukacie pracy, bądź e, jesteście teraz na rozdrożu zawodowym, to tutaj będą wybory i Wy z ogromną siłą będziecie potrafili podjąć ten wybór. To jest wspaniałe, ponieważ fortuna kołem się toczy, więc macie siłę, wy macie siłę podejmować te wybory nareszcie. I jeżeli było coś dotychczasowo bardzo źle, źle się działo, były sytuacje, które non-stop wracały, jak w, ko- w kołowrotku się toczyły wasze sprawy, to tu się odblokowuje. Tu jest oczyszczenie, tu jest pokazanie, pokazanie, że zawsze ten zły czas po prostu ma koniec. Nie zawsze jest źle. Po burzy przychodzi słońce i tego słońca Wam życzę. Tu jest pokazana zmiana miejsca zamieszkania, przeprowadzka, ale też są pokazane hotele, droga, podróż, autostrady, więc bardzo silnie w tym tygodniu ktoś podróżuje. Kogo z Was to dotyczy? Ja wiem, że mnie silnie. I jest również pokazane odejście. Odejście. Ktoś pakuje walizki i ktoś odchodzi. Ktoś mówi niestety. I to się dzieje bardzo szybko. To się dzieje natychmiastowo. Odkrywacie pewien sekret, te wstydliwe sekrety, które wychodzą, o których mówiłam na początku. Wy macie intuicję. Wy macie intuicję i wy wychodzicie z tego, co wam nie służy. Bo wy już od dawna być może to planowaliście, planowałyście, e, moi kochani. Planowaliście odejście, intuicyjnie wiedzieliście, że to będzie musiało nadejść. I jeżeli to będzie na-, musiało nadejść, to nadejdzie właśnie w tym tygodniu. I ona planuje, więc być może planujesz związek, planujesz przeprowadzkę, podróż lub zaoferowanie czegoś właśnie kobiecie. Wspaniały czas, bo ona odchodzi od tego, co nie służy. Zobaczymy, co karty wyroczni chcą nam przekazać na ten tydzień. Od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego października. Co do nas nadchodzi?
Zgodnie z zasadami mistrzowska jedenastka. Ktoś będzie miał możliwość pokazania swoich zasad. Jakie wy macie zasady, ale też zgodnie z zasadami to, co z waszym przeznaczeniem duszy. No właśnie, wyciągnęłam przeznaczenie duszy i kartę siedemnastkę, numer duszy, Moiry, karma. To, co wam jest zapisane, wy zgodnie z zasadami waszego życia zapisanego w gwiazdach to osiągniecie. Pięknie. Ktoś, jeżeli pokaże prawdziwego siebie z głębi duszy, ma sukces, ma mlekiem i miodem płynący, krainę mlekiem i miodem płynącą. No cóż, róbcie to, co kochacie, pokażcie siebie, pokażcie swoje dary i talenty. Ale na początek zróbcie porządki. Być może w domu ktoś potrzebuje mieć czysty dom, czystą przestrzeń, żeby mieć czystą głowę i z czystą energią tworzyć, kreować. Jeżeli tak, zróbcie to i bądźcie przygotowani. I nie pytajcie dlaczego, dlaczego było tak czy tak. Bądźcie przygotowani, zróbcie porządki, bo nadchodzi to, o czym od dawna myśleliście. No niektórzy będą musieli pozwolić komuś lub czemuś odejść. Zobaczymy, co przesłania anielskie chcą nam pokazać. Jakie drogowskazy od przesłań anielskich dla nas na ten tydzień. Trzy. Trzy. Nowe pokolenie. Twoja upragniona zmiana już nadeszła. Wspaniale, moi drodzy, coś wspaniałego. Więc te zmiany, te nowe początki widzicie, po prostu widzicie już w tym tygodniu. Bardzo się z tego powodu cieszę. Będą przeprowadzone w tym tygodniu pewne rozmowy od serca. Więc jeżeli tutaj spodziewacie się, że jakiś partner, partnerka przyjdą do Was z sercem na dłoni i powiedzą, porozmawiajmy od serca. Ustalmy zasady między nami. Ustalmy, czy Ty byś, chcesz być ze mną, czy Ty chcesz być ze mną. Czy Ty powiesz mi wreszcie prawdę? Jaka jest prawda? Prawda zaboli, ale wyzwoli. Czasami powiedzenie nie jest błogosławieństwem. Zastanówcie się teraz. Czuję, że jeszcze jest potrzeba silnie jednej karty anielskiej. Jakie ostrzeżenie na ten tydzień anioły chcą nam przekazać? Okres rodzicielstwa. Poczuj więź w swoim sercu. Więc być może jest tutaj pokazane uzdrowienie relacji z mamą, z tatą, z siostrą, z bratem. I to jest pokazane jako takie ostrzeżenie. Uważajcie, albo okres rodzicielstwa, coś się stało właśnie w okresie, gdzie byliście dziećmi i takie traumy, z takimi traumami przyjdzie Wam się zmierzyć właśnie w tym tygodniu. Ale miejcie zaufanie, miejcie zaufanie, miejcie zaufanie, że będzie dobrze, bo dla Was pokazane są też w tym tygodniu z karty Tarota pieniądze. Pieniądze ciężko wypracowane, to jest as denarów, to jest as pentakli.
To jest najwyższa karta finansowa w kartach Tarota i jest to dla królowej różdżek, dla kobiety z ognistą energią. Baran, lew, strzelec, ale też czuję tutaj rybkę. Tu jest zdecydowanie numerologiczne siedem lub jedenaście, mistrzowskie jedenaście. Kto z Was jest jedenastką, kto siódemką? Ja jestem siódemeczką, moi drodzy. Zobaczymy, jakie znaki zodiaku będą dla nas ważne w tym tygodniu. Od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego października. Jakie znaki zodiaku będą dla nas ważne? Żywioł wody, a więc rak, ryby, skorpion. I Mars dwudziestego trzeciego. To wszystko może się wydarzyć, to o czym powiedziałam, między rakiem, rybami a skorpionami dwudziestego trzeciego października. I tutaj też Saturn, więc ósmego listopada, ósmego października, ósmego października. Może też dotyczyć to byka, więc zobaczymy, zobaczymy, co żywioł ziemi chce nam przekazać na ten tydzień. Jakie porady, wskazówki dla nas. Zaufanie, po raz kolejny zaufanie, piękna karta. Miejcie, miejmy zaufanie i skoczcie w nieznane. Miejcie wiarę i idźcie naprzód. Uwierzcie, że potraficie latać. Pięknie. Moi drodzy, ja poczułam tą energię właśnie w tym momencie. I właśnie tego Wam życzę. Życzę Wam, żebyście poczuli, że potraficie latać w tym tygodniu, że potraficie wznosić się ponad wszystkie te sytuacje, które Was ciągnęły do dołu. Zapraszam, kochani, Was do subskrypcji kanału. Zapraszam na targi ezoteryczne. Zapraszam do komentarzy i do moich mediów. Facebook, TikTok, Instagram. Buziaki, kochani. Cudownego tygodnia dla Was.